Czyli kochani, znajdujemy się w Muzeum Tradycji Niepodległości w Łodzi. W tym miejscu 1900 roku był przetrzymywany Józef Piłsudski. I weźmiecie z ciekawego środku i będziemy jeszcze drugie muzeum. Mamy te tabliczki. Mamy takie ważne informacje dla niektórych części Polski. Tu mamy Muzeum Tradycji i mamy takie wejście. I co, tutaj właśnie wejdziemy dzisiaj do muzeum. To jest to miejsce. Takie też zacne miejsce. To właśnie mamy Łódź. Stare zabudowania. Widzimy, gdzieś są w remoncie, a w części nie. A my idziemy właśnie w to miejsce. Znajdujemy się w muzeum. Widzimy to więzienie. Polityczne zresztą. Jak to wyglądało. My się kierujemy dalej. Taki karcer dla kobiet. Warunki, jak widać, bardzo ciężkie. Tutaj były kobiety przetrzymywane. W takich warunkach widać pleśń. Tutaj drugi karcer. I widzimy stare budownictwo. Mały wylot powietrza. Pokażę, jak to jest w ogóle. O, to właśnie jest ten karcer. Tu widzimy ogólny opis. Te kobiety miały bardzo warunki spartańskie, surowe. Tak to jest. Światło nikłe. Tu mamy wystawę obrazów. Program banty. <clears throat> I tu widzimy dawne mundury, Łódź. Jak tutaj właśnie kiedyś to wyglądało. Polecam to muzeum. W tym jest bezpłatny, bo pewnie jest sobota, ale muzeum polecam. Bardzo fajne muzeum. Muzeum podobne jest jak to Zabiegowa w Luboniu, do Fortu 7. Tu mamy coś dla fanów mundurów. Napoleońskie.
Mamy takie różne. Mamy szabelki. Mamy medale. Kolejne medale. Powstania styczniowego, bo ten styczniowy to akurat jest, jak widzimy. A my kierujemy się do broni. Tu mamy pamiątki pierwszej wojny światowej i drugiej. Mamy gazmaskę, sokół, mapka. I idziemy dalej. Bardzo fajne muzeum, naprawdę polecam. Mamy bagnety. Mamy kolejne bronie. CKM-y oczywiście. Mamy tu kolejne bronie. I gdzie tu mamy? A tu mamy kącik żołnierza. Zawsze przybiorę mundur jakiś. I tutaj żona nakręci mnie. Znajdujemy się w tym muzeum. Tu właśnie mamy mundury Piłsudczyków, tu Legionów Polskich. Nie ma mundur i Hubali. Tutaj, przepraszam, żeby mnie nic nie pomylić. Tak, dokładnie, dokładnie tak. A tu mamy różne czapeczki, jak tu widzimy. Legionów, buty bucierskie. I co? Muzeum ciekawe. Nie mam tutaj Mausera akurat. Tutaj mam akurat. Każdy mam taki strój, że pół sportowo, pół mundurowo. Ale myślę, że fajne muzeum, fajne mundury, można tutaj zawsze i do muzeum przyjechać, przebrać się założyć mundur i poczuć się jak żołnierz w tamtych okresach czasu. Tu mamy Muzeum Łodzi, miasta, a tu mamy manufakturę. To fajny widok. I co, na tyle to będziemy się kończyć ten nasz odcinek. Jutro będzie odcinek i pojutrze będzie odcinek getta łódzkiego. Pozdrowienia z Łodzi dla wszystkich. Cześć.
Do dziury w oczach.